Rosa jest niepokonana we własnej hali. Śląsk wygrał wszystkie mecze. Jedna z tych serii dobiegnie końca. Wyjazd do Radomia do łatwych na pewno należeć nie będzie. Przeciwko wrocławianom zagra m.in. były rozgrywający Śląska Danny Gibson.
To jest naprawdę bardzo dobry zespół, bardzo dobrze zbudowany, dobrze zbilansowany, dobrze grają w ataku, dobrze bronią, no i mają zawodników, którzy mają umiejętności. Jest John Turek, jest to, co pan powiedział, Danny Gibson, jest Michał Sokołowski, też bardzo wielu Polaków, którzy tutaj wspomagają tą trójkę. Jest również Kamil Łączyński, który był w naszej kadrze podczas eliminacji do Eurobasketu, także mają naprawdę 11 bardzo dobrych zawodników i jest to bardzo dobry zespół.
Śląsk gra od początku tego sezonu jak natchniony. Zespół nie chce jednak patrzeć w przeszłość. Zawodnicy skupiają się na tym, co przed nimi.
Przede wszystkim trzeba koncentrować się na każdym następnym meczu, bo jedna głupia porażka może przekreślić cały nasz, w to wszystko, co do tej pory zrobiliśmy, cały nasz dotychczasowy wynik. I najważniejsze jest to, żeby grać swoją koszykówkę i żeby za tymi zwycięstwami szła jakość i wtedy o to, żeby sezon w całości był udany, a nie tylko początek, można być spokojnym.
W obu zespołach są wielkie indywidualności. Kluczem do sukcesów Rosy i Śląska jednak jest dobra gra całej drużyny.
Dwa zespoły wyglądają w bardzo podobny sposób. My tak samo budujemy tutaj nasz zespół tak, żeby przede wszystkim zespół funkcjonował, a nie indywidualności. Tak samo wygląda to w Radomiu, także będzie na pewno w piątek bardzo ciekawe spotkanie, emocjonujące do samego końca.
Rosa jest szczególnie groźna na własnym parkiecie, dodaje Gabiński.
Rosa bardzo dobrze gra, to jest bardzo dobry zespół, który znakomicie czuje się u siebie na parkiecie. Naprawdę wygrać tam to będzie nie lada wyczyn. Taki dla nas bardzo poważny egzamin i myślę, że bez problemu, bez żadnych oporów mogę powiedzieć, że to Rosa będzie faworytem, a my jedziemy tam sprawić niespodziankę.
Początek meczu w Radomiu w piątek o godzinie 18. Najpierw udało się zebrać pieniądze na kontynuację leczenia, później mógł rozpocząć kolejny etap walki z chorobą, który zakończył się prawdopodobnym sukcesem.
Mam to szczęście, że gdzieś społeczność i ludzie, sportowcy no, wspierają mnie w tej mojej walce. Nie ukrywam, jest to ciężko znaleźć taką kwotę astronomiczną.
Jednak po raz kolejny udało się, więc no, nie można powiedzieć, że nie ma rzeczy niemożliwych. Trzeba wierzyć do samego końca, że wszystko się uda. Jeżeli będziemy nastawieni tak optymistycznie i będziemy w to wierzyli, to możemy przenosić góry.
Gaworski zdradza, że zanim przystąpi do walki na Węgrzech, musiał wygrać inną walkę.
Tą pierwszą jednostką chorobową, jak jest stwardnienie rozsiane, cały czas jesteśmy tak, gdyby mamy powstrzymany rozwój tej choroby. Ponad 2 lata, 3 już nawet będzie, że żadnego rzutu tej choroby, także można powiedzieć, że z tą chorobą jakoś sobie daję radę. No, drugim takim etapem było walka z nowotworem. Tu też na całe szczęście w tym wszystkim, w tej całej sytuacji jestem tak jak gdyby na finiszu. Zostały mi jeszcze dwie wizyty w klinice w Berlinie, w listopadzie jedna i w grudniu. I jeżeli wszystko przebiegnie dobrze, a wiem, że przebiegnie dobrze, to będę mógł powiedzieć, że wygrałem kolejną walkę, ta walka będzie, nowotwór został pokonany.
Dziś w nocy Gaworski wyjechał do miasta Eger, gdzie rozegrany zostanie drugi etap eliminacji do Rio de Janeiro. Zawodnik podkreśla, że jego sportowym celem jest występ na paraolimpiadzie w Brazylii.
Cała kwalifikacja przebiega tak, że jest 11 turniejów kwalifikacyjnych do Paralimpiady w Rio de Janeiro. No i jesteśmy już po jednym turnieju takim, który był w Warszawie, Szabla Kilińskiego. Teraz najbliższy turniej jest listopad, 20 listopada turniej w Eger na Węgrzech, gdzie no, zamierzam wystartować. I jeszcze w tym roku jest jeszcze jeden, no, bardzo daleko w Hongkongu. Wiem, że będzie pozyskanie środków na ten wyjazd będzie bardzo ciężko, bo mam już informację, że tak jak gdyby kadra polska no, nie ma środków na mój wyjazd, więc będę musiał to jakoś zorganizować sobie sam. No cel jest jeden paraolimpiada, więc zrobię wszystko, żeby się tam zakwalifikować, zrobię wszystko, żeby wystartować na każdym turnieju. Nieważne jest, czy jestem zdrowy, czy jestem chory, czy jestem bardziej chory. Liczy się sport, liczy się jakiś no, wysiłek, który w efekcie daje pozytywną energię, która myślę, że przyniesie jakieś efektywne skutki.
Kwalifikacja do Rio to ciężka walka. Nie można sobie pozwolić na chwilę słabości.
10 zawodników z listy kwalifikacyjnej Pucharu Świata, prawda, która będzie ogłoszona przed samymi igrzyskami. No jest bardzo ciężko, bo tak jak wiem po sobie, w szermierce pełnosprawnej mają o wiele, wiele więcej turniejów. Tutaj szermierze na wózkach mają bardzo ograniczoną ilość tych turniejów, więc każdy niestart w turnieju lub każde jakieś powinięcie się nogi w turnieju no powoduje to, że te szanse bardzo minimalizują się.
O rywalizacjach Gaworskiego będziemy informować na sportgame.com.pl. O klubie z Treviso słyszał pewnie każdy fan basketu na Starym Kontynencie. Benetton to dwukrotny finalista Euroligi, uczestnik Pucharu ULEB, pięciokrotny mistrz Włoch i ośmiokrotny zdobywca Pucharu Włoch. Przez lata zespół był jedną z czołowych europejskich drużyn. W rodzimej lidze był uznaną marką z ogromnymi tradycjami. Co roku organizacja ta wydawała na koszykarski świat zawodników, którzy stanowili o sile reprezentacji narodowych. Najbardziej znanymi wychowankami ostatnich lat są Andrea Bargnani, obecnie występujący w New York Knicks, oraz Alessandro Gentile, którego tydzień temu kibice mogli obserwować w starciu Emporio Armani Mediolan z PG Turowem Zgorzelec w Eurolidze. Teraz po Benettonie pozostały już tylko wspomnienia. W 2012 roku z powodów finansowych klub rozwiązano, jednak kilka miesięcy później z inicjatywy nowego właściciela sekcja powstała ponownie i zmieniła nazwę na Universo Treviso Basket. Obecnie cała organizacja skupia się głównie na szkoleniu młodzieży. Zakochanych wciąż w baskecie młodych przedstawicieli Italii będzie można zobaczyć w kolejny weekend we Wrocławiu. Jak na ich tle wypadną nasi zawodnicy? 27 listopada Włochów w hali przymieszczańskiej sprawdzi Śląsk. Dzień później przy Paderewskiego zmierzy się z nimi WKK, a 29 listopada Universo Treviso Basket spróbuje się przeciwstawić połączonym siłom obu wrocławskich klubów. Kolejny tydzień Spartana rozpoczęliśmy od rywalizacji w Pucharze Ligi. Dalej w walce o końcowy triumf pozostał team Mateko Huby, który po ciekawym meczu pokonał Kruczki. Spotkanie rozpoczęło się od gola dla późniejszych pokonanych. Bramkarza rywala pokonał Szymon Kopeć, wyrównał Grzegorz Paukrzt, a decydujący cios zadał inny z Grzegorzów Zarówny. Kolejny mecz dnia kibiców powinien rozgrzać jeszcze bardziej. Fani zobaczyli bowiem 6 bramek, a solidarnie po 3 zdobyła i jedna, i druga drużyna. W pierwszoligowej konfrontacji spotkały się Politechnika i Hardballs United. Za każdym razem prowadzili ci drudzy, w pewnym momencie nawet różnicą dwóch trafień. Rywale jednak wierzyli w uratowanie choćby punktu i do końca dopięli swego. Nie doszło do starcia ekstraklasy między Szpilmacherami i WSB. Z łatwego zwycięstwa przy zielonym stoliku cieszą się Szpilmacherzy. Dzień kończyli pierwszoligowcy. Dwa mecze, dwa zwycięstwa różnicą trzech trafień z czystym kontem. Starcie z C kończył bramkarz Złodziejówki. Jego koledzy z przodu trafili razy 3. Nieco skuteczniejsi byli piłkarze Breslauera, którzy C strzelili 5 goli, sami stracili natomiast dwie bramki. W meczu, który oglądamy, Kruczki ostatecznie pokonały Mercaderię 4-1. Do przerwy było jednak tylko 1-0. Po wznowieniu gry Szymon Kopeć podwyższył na 2-0. Ten zawodnik był bohaterem, bo zdołał po kontaktowym trafieniu Mercaderii strzelić rywalom jeszcze dwie bramki. Chwilę później na boisku zameldowali się piłkarze innych ekstraklasowych drużyn. Fidasz okazał się lepszy od Platinum Sport, zwyciężając 5-1. Pierwsi gola zdobyli gracze Platinum, wyrównał Adrian Gorzka. Ten sam zawodnik ustrzelił później hat-tricka. Dominacja Fidasza okazała się znaczna. Ostatecznie triumfował różnicą 4 bramek.